Każdy wielki myśliciel używał tego narzędzia krytycznego myślenia i może ty też powinieneś. Ja jestem Nikodem, jestem badaczem i uczę krytycznego myślenia, a to jest mój system operacyjny. Notatniki to starożytna technologia. Marek Aureliusz, Cyceron czy Seneka nie pisali pamiętniczków. Oni uprawiali hypomnēmata. Notatniki są często określane jako drugi mózg, co wspiera teorię rozszerzonej świadomości. Czyli mój umysł to nie tylko to, co mam między uszami, to też fizyczne przedmioty, w których magazynuję pamięć. I istnieje wiele form notatników, a to moje cztery. Pierwszy to Adversaria. Z łaciny rzeczy pod ręką. Tak swoje notatki nazywali Rzymianie. To mały format, zabieram go właściwie wszędzie. Jest to brudnopis na szybkie myśli, cytaty i chaos. Chodzi o posiadanie nieskrępowanej przestrzeni, gdzie możesz zapisać wszystko. Drugi to Silva Rerum, czyli las rzeczy. To tradycja polskiej szlachty z siedemnastego osiemnastego wieku i to jest moje archiwum. Tutaj trafiają rzeczy ważne. Przemyślenia, wydarzenia, obserwacje. Wszystko, co warte jest przetrwania i wracania do tego po czasie. Trzeci to Mores et Memoriae. Obyczaje i pamięć. I to coś więcej niż habit tracker. Tutaj śledzę nawyki, ale też piszę podsumowania tygodnia i analizuję swój nastrój. To lustro dla mojego charakteru i przestrzeń do doskonalenia cnót. A czwarty to Institutio Mentis, kształcenie umysłu. A nazwa pochodzi od Kwintyliana, który pisał Institutio Oratoria. Ja używam tego jako mój dziennik mentora. Po każdym spotkaniu z klientem robię tu głęboką analizę naszego spotkania. I oczywiście zachowuję anonimowość. Każdy klient ma swój numer zamiast danych osobowych. Po prostu między innymi pracuję z przedsiębiorcami czy osobami znanymi i jestem trochę zafiksowany na punkcie prywatności. A ty używasz notatników do przemyśleń czy luźnych zapisków? Daj znać w komentarzu. Jeśli chcesz więcej materiałów takich jak ten, zaobserwuj mnie po więcej.